Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons T D sześć, moi kochani. Dzisiaj, zobaczcie, sto pięćdziesiąty czwarty level, dwanaście milionów, dwa miliony niecałe do końca levela i sto pięćdziesiąty piąty maksymalny level, to będzie koniec zdobywania expa, nice. Kolejna rzecz, dzisiaj dojdą dwa zadania, czy jeszcze trzy dni i zrobię ten achievement. Jestem naprawdę przeszczęśliwy, bo, bo to już będzie tylko dwa, cztery, sześć, osiem achievementów mi zostanie do zrobienia. Te Odysejki się pomału wklepie, no to muszę się wziąć. Obiecałem wam, że po evencie się wezmę za mm, jakiś long run i ten long run niedługo będziemy, będziemy robić, bo też chcę szybciutko pofarmić tego sapera. E, no to troszeczkę zapotrwa, tego nie przyspieszymy. No tu będziemy sobie dla jaj te insta małpki używać na grach koopy z widzami, żeby też to zrobić, żeby jak najszybciej te achievementy pyknąć. Moi kochani, co dzisiaj? Dzisiaj Churchill. Churchill, e, który jest jednym z mocniejszych, chyba najmocniejszym herosem w grze. Churchill, zwany Churchillem, e, jest herosem, który potrafi wszystko, który jest uniwersalny, który jest jednym z niewielu herosów, którzy naprawdę robi rozpiździach i to dość potężny. Churchill to jest taki heros, którego stawiacie, e, i po prostu wokół niego gracie wszystko, nie? Co chcecie, bo Obyn to jest taki, że magów gracie raczej, magiczne towerki. Striker Jones, że raczej gracie bombshootery i mortarki, nie? Więc tutaj są różne, różne wybory. Natomiast Obyn, e, natomiast Churchill to jest taki heros, który sam w sobie jest towerem, bo on tak potężnie rośnie z każdym levelem, że to jest masakra. No tu mamy po prostu zwykłe strzałki, większy popping, na trzecim już jest Armor Piercing Shells, Shoots can pop block balloons, black balloons and do extra damage to ceramic. To jest coś, co przyda nam się później na sześć trzy na przykład, ale generalnie przydaje to się nawet na czterdziestej. Jak Moaba rozwalimy, kliknąć trójkę i wtedy te ceramiki po prostu zjadamy. Attack range, ee, piąty level jest dość kluczowy, bo dostajemy karabinek, który jeszcze więcej popuje. Eee, i siódmy, i szósty level jest dość istotny, bo wtedy mamy camo, więc wtedy mamy i camo, i ledy, więc jesteśmy ustawieni do końca gry. Mm, e, attack speed, e, explody. No i na dziesiątym levelu to jest po prostu masakra, coś, co niszczy Moaby jak dzikie. No możecie sobie poczytać, e, co tam generalnie większość to jest wzmocnienie ataków Churchilla plus wzmocnienie skilli. On jest generalnie sam w sobie towerem, który, który morduje. Najlepsze mapy na Churchilla to są mapy, na których są długie, proste linie, mm, na przykład Monkey Meadow, gdzie tutaj możemy go postawić. Tu na przykład możemy tego Churchilla postawić na Town Centerze, ale też nie ma problemu postawić go tutaj, czy postawić go nawet tutaj, żeby strzelał tak.
i później tak, nie? Czy nie jest to jakoś super problematyczne postawić Churchilla tutaj, żeby strzelał na cały wjazd? Staramy się wybierać długie, proste linie, czy tu na przykład, czy tu, żeby strzelał tak, tak i tak i tak, więc dużo ma linii. Tu Churchill nie będzie zły, bo można go postawić tu, żeby strzelał. Więc generalnie dużo map jest tych prostych, na których Churchill jest dość prostą jednostką do postawienia i dość powerful. Oczywiście nasz kubizm, gdzie go możemy postawić tutaj, loksy, gdzie go możemy postawić gdzieś tutaj, strzelać będzie tak, tak, tu, tu, wszędzie linie proste. Więc jest tego naprawdę, naprawdę sporo. Dawno nie graliśmy jakiejś takiej śmieszniejszej mapki, więc może sobie zagramy coś, czego, czego nie graliśmy. Moi kochani, dawno nie graliśmy zwykłego Monkey Meadow, co jest dość śmieszne w naszym przypadku, ale spróbujmy, <laughs> ale spróbujmy, zagrajmy sobie Impopabla oczywiście. Nie będziemy tutaj tych łatwych trybów grali, bo szkoda czasu. No i dobrze, jedyny problem z naszym Churchillem to jest to, że musimy zebrać na niego pieniążki, więc musimy w miarę, więc rezerwujemy sobie to miejsce dla naszego Churchilla, żeby on sobie tutaj strzelał. Innym dobrym wariantem dla naszego Churchilla może być takie miejsce gdzieś tu nawet, gdzie on całkiem nieźle będzie strzelał tu, przy okazji tu, przy okazji tu, więc nie jest to jakoś problematyczne, ale załóżmy, że to miejsce jest dla nas idealne. Szukamy jakiegoś miejsca, gdzie możemy, mm, gdzie możemy tutaj mieć jakąś trochę, trochę, trochę spokoju złapać, nie? Trochę, tro-, złapać trochę spokoju, no bo do Churchilla musimy trochę spokoju mm, złapać. To jest jedno z lepszych miejsc na jakąś ninję czy na coś tam, ale na takie jednostki, gdzie coś robią. E, ale zobaczymy, czy ta małpka nam tutaj, tą małpkę spróbujemy zrobić od razu pod camo i pod triple shota. Jak zrobimy tą małpkę pod camo i pod triple shota, to ona powinna nam tutaj dość sporo kierować. E, bo tutaj ma całkiem duży zasięg, strzela już naprawdę kilka dużych linii, a triple shot będzie O P. I do dwudziestego czwartego, w sumie dwudziesty czwarty możemy wpuścić na, mm, wpuścić na kolce, nie ma tutaj problemu. Dobra, mamy triple shota, mamy, y, mamy camo, mamy triple shota, więc mamy ta nasza dart małpka, to jest morderca, no i liczymy, że ona nam zarobi dwa koła. To nie jest half cash, więc nie będzie tragedii. Może to jest nawet jakiś, yy, zbyt duży wydatek, który poczyniłem na tą, na tą małpkę i może trzeba było przygridować i trochę wpuścić na kolce tych balonów i kupić Churchilla wcześniej. Ale załóżmy, że ta małpka jest teraz naprawdę mocna. Yy, w zasadzie do dwudziestego ósmego levela, kiedy pojawią się baloniki camo, yy, baloniki LEDowe, nie powinna mieć z niczym problemu. Jak widzicie, ona tutaj bije dzięki powiększeniu zasięgu i tu, i tu, i tu, i tu, i tu, a potem jak coś przejdzie, to jeszcze tu dobije, nie? Więc, więc jest naprawdę, naprawdę mocna w tym miejscu ta małpeczka. Generalnie tutaj mocne są wszystkie małpki. Na tej mapie tutaj są mocne wszystkie małpki, które mają potężny popping power, e, takie jak Ninja, jak Boomerang.
mm, które są na doczyszczanie właśnie tego, co tam się wydarzy. I mają całkiem przyzwoity zasięg, ponieważ, tak jak widzicie, no, ta małpka ma dosłownie raz, dwa, trzy, cztery, pięć albo sześć miejsc, w których może bić, nie? A na razie nic nie wychodzi e, poza ten, poza ten górny okrąg. No, wyszedł jeden czerwony balonik, nie? No te triple shoty są dość mocne. Triple shoty na dart małpce, jeżeli nie planujecie robić jakiegoś kusznika, który oczywiście tu byłby też niezły kusznik, bo on by sobie fajnie strzelał do przodu, to taki triple dart to jest po prostu potężne narzędzie czyszczenia y, wszystkiego, co się da. No i zobaczcie, zbliżamy się do dwieście sześćdziesiąt. To jest aż szesnasta tura, więc jest troszeczkę późno, ale mamy naszego Churchilla. Stawiamy go jak najszybciej. No i teraz Churchill, zobaczcie, no to jest Churchill. To jest Churchill. W naszym Churchillu teraz czekamy na level jakiś tam szósty, siódmy, karabinki, camo i, i generalnie jesteśmy zrobieni, nie? Churchill to jest heros, który tu potrafi naprawdę wiele. Zobaczcie, no to jest po prostu morderca. On sobie tam z tymi czarnymi słabo radzi, ale Dart Małpka go tutaj wspiera z czarnymi balonami. Ledy on będzie bił, Dart Małpka będzie biła camo. W końcu Churchill dostanie też camo. Więc w zasadzie niczego się nie boimy. Boimy się tylko na razie czarnych balonów. Ale od tego mamy Dart Małpkę, jak widzicie, jest wszystko pięknie. Dart Małpka je rozbija, Churchill je dokańcza, on dwudziesty czwarty. Więc generalnie mamy dwa tysiące monet i, i nic się nie dzieje, kompletnie nic się nie dzieje, więc my sobie to wykorzystamy po prostu na naszą pierwszą farmę bananów. Oczywiście jak to zwykle Maciej robi, czyli stawia farmera, bo mu się nie chce tam klikać. Mamy czas, więc postawimy sobie drugą farmę bananów. No musimy trochę odrobić te pieniążki, bo nasz Churchill troszeczkę wstrzymał nas. O, doszedł karabin i teraz to jest po prostu Churchill morderca. Zobaczcie, co on robi. No to jest, to jest tower sam w sobie, on już ma tysiąc czterysta popów, gdzie nasza Dart Małpka tysiąc dziewięćset, on zaraz ją przegoni. I to momentalnie. I to momentalnie stawiamy sobie kolejną jakąś tam farmę. No i pomalutku będziemy się szykować tutaj do, żeby pokonać jakoś level czterdziesty. No to, co stoi, może być troszeczkę za mało, żeby pokonać level czterdziesty. Ta Dart Małpka już jest małpką zrobioną tak zwaną, czyli my tutaj nic w nią już nie zainwestujemy, nie będziemy jechać w Super Monkey Fan Kluby żadne. Mamy Churchilla i możemy coś generalnie wymyśleć, żeby wzmocnić naszą siłę ognia, żeby sobie poradzić z tym Moabem. Powiedzmy, że Dart Małpka byłaby do czyszczenia, powiedzmy, że potrzebujemy czegoś, co zmiażdży tego Moaba. No, Churchill już ma level szósty, więc widzi camo, więc kompletnie już się nie boimy. On już sam robi kamoledy i nie ma z tym żadnego problemu.
Dobra, my podniesiemy sobie jeszcze tylko plantację bananów tutaj tą na dwa zero zero i teraz myślimy o Moabie. Co my możemy z tym Moabem zrobić? No dużo rzeczy. Dużo rzeczy. Możemy zrobić coś, czego nigdy nie robiliśmy, czyli na przykład Bionic Boomerang. To jest dość ciekawe rozwiązanie. To oczywiście nie będzie biło camo, ale się nie stresujemy tym. Chcemy gdzieś bić tego Moaba dość solidnie, więc możemy w sumie nawet to zrobić ee, jakoś tak. Jakoś tak. Faster Throwing, Bionic Boomerang to jest damage na Moaby. No i teraz czy chcemy mieć lepsze rangi, czy większy zasięg? Pójdziemy w większy zasięg z tego tytułu, że to przy okazji będzie popować ledy, więc jak dostawimy tu jakąś chatkę, to to będzie też popować camo ledy, więc będzie to dość mocna jednostka. No i to jest nasze pierwsze wsparcie na, na, na Moaba. Możemy dodać jeszcze alchemiczka, żeby tutaj zbufował nasze małpki pod stronga. No i pff, powiedzmy, że może to wystarczy na tego, na tego Moaba. Zawsze mamy tą pasywkę do odpalenia. Ginie, odpalamy pasywkę, no i jest ok. No, jak widzicie, pierwszy Moab przeszedł do historii bez historii. Nasz Churchill tutaj morduje wszystko, co się da. Stawiamy sobie następną farmę. No ten gościu tutaj z tym damage'em na do more damage to Moab class Bloons jest ok. Przy okazji popuje ledy, jest ok. Możemy mu, tak jak mówię, postawić haciendę. Gdzieś tutaj wymyślić tą haciendę, żeby mieć jeszcze jakieś pole do popisu, bo małpka ma camo, Churchill ma camo. E, aczkolwiek jesteśmy też na etapie takim, że będziemy iść raczej w M I B, więc chcielibyśmy też, e, żeby to M I B nasz Churchill miał, będzie miał. Tu wszystko jest już camo, elegancko, no jest w porządku. Możemy sobie zbierać na Turbocharge'a. Turbocharge ability makes this monkey attack incredible fast. No okej. Będziemy mieli kolejnego skilla i teraz będziemy go mogli sobie odpalić razem ze skillem Churchilla i będzie śmiesznie. Ta chatka na razie nie jest dla nas jakimś super, mm, super wymogiem. Możemy sobie po prostu postawić następną farmę bananów. Tak o po prostu zrobić z niej dwa zero zero i zaraz się tutaj szykować na powiększanie naszych bananów. Ale Churchill, zobaczcie, już dziewięć tysięcy popa, dziewięć tysięcy ma boomerang, alchemik trzysta, małpka trzy tysiące, więc tutaj już boomerang, e, oczywiście pierwszy atakuje, ma camo, więc atakuje wszystko. Jak mu zrobimy Turbo Charge'a, to on po prostu będzie tutaj mordercą, zobaczcie. Do Churchilla nawet nic nie dochodzi, on tu po prostu pałuje wszystko. Zrobimy sobie specjalnie perma Charge'a jeszcze na nim, na tym odcinku, bo nie było takich rzeczy dawno. Nie chce mi się dzisiaj na odcinku klikać tych banków, więc stwierdziłem, że będziemy robić banana plantację. Nie chce mi się klikać tych banków, bo, bo nie, bo przecież nie zawsze musi być tak samo, nie? Więc robimy sobie te plantacje trzy dwa zero.
E, na razie się niczym nie stresujemy, podnosimy sobie te nasze plantacje. Nic tu nie powinno się wydarzyć, w razie czego mamy dwa skille do klikania. Te moaby tutaj powinny sobie generalnie pomalutku ginąć. trzy dwa zero, kolejna, trzy dwa zero, trzy dwa zero, trzy dwa zero, teraz ta. Jak najszybciej chcę te plantacje podnieść i chcę tych plantacji mieć więcej, ponieważ no nie będziemy mieli banków, więc nie będziemy mieli za dużo super pieniążków e, takich z odsetek, więc musimy mieć dużo więcej. No, musimy odpalić tutaj naszego turbocharge'a, bo, bo zaczyna się tutaj robić coś nietęgawo. W międzyczasie Stronger Stimulant nie będzie złym pomysłem, żeby zapodać. Odpalimy pasywkę Churchilla, on tutaj Turbo Power, Turbo Damage, Laser Bomby zrobi. Więc generalnie nie mamy tutaj co już podnosić. To raczej będziemy chcieli pod M I B, a nie pod Primale, więc wydaje mi się, że... No chyba, że, chyba, że pójdziemy pod Primale i pójdziemy w jakieś bumerangi super i to też w sumie nie jest głupie. A drugą chatkę dostawimy na M I B, to trzeba wtedy, no to troszeczkę wtedy byśmy zwalili, bo trzeba było wtedy pójść w dwie chatki rabatowe i, i jedną robić na M I B, a drugą na coś innego. Mamy trzy dwa zero wszystkie farmy, jedziemy kolejną. E, dostawimy kolejnego farmera, bo nie będziemy tego zbierać przecież, nie? A to jest tylko pięćdziesiąt dolarów, więc nie ma tutaj paniki. Jak widzicie, na mapie się kompletnie nic złego nie dzieje, więc możemy sobie pozwolić na kolejną farmę trzy dwa zero, bo czemu by nie? Zawsze mamy skille naszych herosów. No też nie przesadzamy z tymi farmami, bo w końcu zginiemy, nie? Zbliża się sześćdziesiąta trzecia fala, nie? A my za bardzo na nią nie stoimy zbyt, zbyt mocno, więc odpalimy sobie kolejnego bumeranga. Spróbujemy go zmieścić dokładnie tak. Ma alchemika i ma chatę. I tego bumeranga damy w pierwszą, e, ścieżkę, żeby był tak zwanym czyścicielem i on też będzie kamoledy robił i ma more glaivesy i jest ok. Mamy sześćdziesiątą falę, więc oni tutaj sobie powinni poradzić z tym czerwonym mapkiem. Oj, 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 odpalamy skille. Powinno być już dużo, dużo łatwiej, więc generalnie mamy kolejnego bumeranga, którego chcemy zrobić. Mm, tu mamy wszystkie farmy trzy dwa zero. Czy chcemy jeszcze jedną farmę trzy dwa zero? A postawmy sobie jeszcze jedną trzy dwa zero. Stać nas. No i teraz będziemy tutaj myśleć, co zrobić w naszej pięknej wiosce, żeby było śmiesznie. W związku z tym, że ustaliliśmy, że idziemy w... On nie musi mieć alchemika, chociaż powinien mieć alchemika, ponieważ... Ponieważ... No i to i tak będziemy drugiego alchemika tutaj gdzieś stawiać, bo to jeden alchemik to jest za mało. Więc robimy jeszcze faster throwing, strong, więc nasz główny zamysł, czyli jak widzicie sześćdziesiątka trójka jako tako tam sobie to poszła. Czy ty jesteś na strongu? Jesteś. Nasz główny zamysł, czyli trzech bumerangów na tierze piątym realizujemy w tej chwili. Mamy kupę pieniędzy, nie nadążam ich wydawać w ogóle, więc postawmy sobie jeszcze jedną farmę gdzieś, gdzie można byłoby ją zbierać. Tu.
Czy on tam sięgnie? No powinien sięgnąć w większości przypadków. Gdyby jednak miał nie sięgnąć, no to tak jak mówię, masz chłopie, sięgoj, gdzie wzrok nie sięgo. No i my teraz mamy tutaj fajną imprezkę. Możemy sobie postawić kolejną chatkę i chatkę gdzieś będziemy chcieli tak postawić, żeby objęła nasze trzy bumerangi. Trzy bumerangi powinno to objąć, jest. Powinno to złapać tego bumeranga, zgadza się. No i tutaj dajemy pełny ten, czy chce rabaty, czy kamo. Kamo oni mają, więc na razie nic. Chociaż będę tutaj, dam rabaty, bo będę tu dostawiał raczej na pewno, raczej na pewno będę tutaj dostawiał jakieś jeszcze primalowe jednostki supportowe typu właśnie jakiś Yeti zimowy czy, czy coś innego. No ale Churchill to jest morderca, pięćdziesiąt tysięcy popa jest. Jest naprawdę, naprawdę mordercą. Zobaczcie, wyprzedził jednak tego Johnny'ego Bravo, co ma czterdzieści tysięcy popa. To jest po prostu morderca. Churchill to jest morderca, a my jeszcze tyle jego skilli nie poużywaliśmy, że to jest po prostu <clears throat> szok. E, teraz na pewno przydałby się nam kolejny alchemiczek, więc on tutaj skorzysta sobie z rabatów. Hmm, skorzysta sobie z rabatów, bo my chcemy mieć na naszych pięciotierowych jednostkach alchemika pewniejszego. Więc on będzie bufował to, to i to głównie, bo ten alchemik zbacza nam na tą małpkę, zbacza nam na Churchilla, więc my chcemy mieć tutaj pewne nasze... Hmm, możemy tutaj już iść w Monkey Intelligence Bureau. Mamy to już wszystko zrobione. <clears throat> Czy my chcemy jeszcze jedną farmę postawić, moi drodzy? Możemy. Nie ma, nie ma przeciwwskazań. Po prostu nie ma przeciwwskazań. Nic się nie dzieje. Więc robimy pierwszą mapkę na Impopablu. Churchill i banda bumerangów, co jest też śmieszne. Co jest też śmieszne. Ale przy takiej liczbie farm, raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście farm, to my jesteśmy w stanie tą mapę po prostu zeżreć, wypluć i ten... I nie wiadomo, co z nią zrobić. Chociaż, jak widzicie, no, potrzebujemy sporo pieniędzy na te piąte tiery. Glaive Lord czterdzieści tysięcy. Więc powinniśmy już zacząć pomalutku zbierać. No, support mamy generalnie roz, rozstrzygnięty. Z supportu jeszcze dodamy jakąś tam małpkę. Najlepiej, żeby miała dużo rzeczy. No tu już nigdzie nie wciśniemy naszej małpki. Tu będzie miała Camo i M I B. Tu będzie miała Camo i M I B. To jest dla naszej małpki chyba najważniejsze Camo i M I B. No na pewno ważniejsze dla naszego supportu jest mieć Camo i M I B niż to.
Więc będziemy musieli tutaj sobie to rozstrzygnąć. E, co wolimy? No można było to lepiej zaplanować i jakoś tak... O, moi drodzy, o, o, jest M I B, jest, jest Master. No i dobra, i to nam wystarczy, bo te balony i tak nie przejdą tutaj przez nic. Mamy pierwszy potężny support zrobiony, już w tym momencie mamy G G, tak? W tym momencie to już jest G G well played, osiemdziesiąta tura, my już mamy tu potężnego Ice Ice Baby, który tu, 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 nigdzie i tu nawet, czyli na drodze powrotnej też, on nigdzie nikomu nie da przejść, po prostu ten nasz Ice Ice Baby, do tego zrobimy bumeranga na piątym tierze, jak nam wystarczy pieniędzy. Damage będzie nam robił Glaive Lord i Permachurch z alchemikami. Zobaczymy, ile zostanie nam pieniędzy. Na razie zbieramy pieniądze. W związku z tym, że zbieramy pieniądze, jest jeszcze dwadzieścia dwie tury do końca gry, więc możemy w spokoju jeszcze zainwestować w nasze banany, bo one się będą zwracać maksymalnie dziesięć tur. Mm, a to znaczy, że będziemy i tak, i tak mieli sporo czasu na to, żeby na nich jeszcze zarobić. I to dość sporo, więc jak je szybko postawimy, to na pewno się zwrócą, a my potrzebujemy przecież pieniążków na kiedy indziej. Nas nawaliłem tych banana farmerów jak dziki. <laughs> No za tyle pieniędzy, co wydałem na te farmy, to można było się pokusić i postawić Banana Research Fa-, Facility, nie? Przynajmniej kilka. No ale dobra, załóżmy, że jest ok. No zobaczcie, bumerang z Yetim, no, no tu nic nie wejdzie, tu nic po prostu nie wejdzie. Nie ma szans, żeby tutaj coś nam weszło. My możemy się tutaj przyglądać już tylko i patrzeć, co się dzieje. Do dziewięćdziesiątej tury krzywda nam się nie stanie. Pamiętamy jeszcze, że mamy skille, mamy jeszcze przecież skill bumeranga, mamy dwa skille Churchilla. Jakby coś tu weszło, no to skill Churchilla to będzie po prostu masakra, on rozwali wszystkie, wszystkie moaby, zobaczcie, boom, tsz, bsz, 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 bsz. Churchill wszystko zbombardował. Jak coś przejdzie tylko tu, to nie wiem tylko, co może przejść. Nie mam zielonego pojęcia, co może przejść. Zbliżamy się do trzydziestu tysięcy. No zbieramy dalej, zbieramy dalej. No pytanie, czy nie chcemy sobie po prostu teraz zafundować Banana Researcha. Jeszcze osiemdziesiąta trzecia tura to jeszcze nie jest tak dużo. Tym bardziej, że na koniec to sprzedamy. A walnijmy sobie Banana Researcha. Myślę, że nawet możemy sobie pozwolić na to, żeby sprzedać kilka tych farm bananowych, żeby dostawić następnego Banana Researcha. Będzie to dużo bardziej ekonomiczne i jeszcze sprzedamy jakieś ze trzy. Eee, tak jak mówię, ten Banana Research e, dużo bardziej będzie ekonomiczny niż jakieś trzy faremki. Więc możemy jeszcze sprzedać ze trzy, mm, nawet dwie e, i postawić kolejnego Banana Researcha. No i okej.
E, tak jak mówię, do dziewięćdziesiątego my się w niczego nie boimy. Pytanie, czy my się w ogóle czegokolwiek już tutaj w tej grze boimy, bo, bo no, tak jak mówię, no, no nie bardzo, no nie bardzo. Nie bardzo coś tu może nam zagrozić. Spróbujemy najpierw co? Permacharge czterdzieści, Glaive Lord czterdzieści, e, Moab Dominator siedemdziesiąt, e, Permabrew siedemdziesiąt. No jeszcze mamy na co wydawać pieniążki, więc, więc jeszcze na coś możemy tu sobie pozwolić, ale myślę, że na razie poczekamy, aż nazbieramy, nie? Moglibyśmy jeszcze jednego Banana Researcha zrobić, no ale on wtedy będzie tysiąc pięćset co turę, to on dawał piętnaście tysięcy, zwróciłby się, nie? Zwróciłby się, ale my już dawno nic nie inwestowaliśmy w, w nasze jednostki, więc sobie podnieśmy tego Glaive Lorda, chociaż ten Glaive Lord to tutaj będzie pierwsza z potężnych mocy tajemnych naszych jednostek. No i tak jak mówię, to jest generalnie czyszczenie, ta ekipa to jest czyszczenie, bo po tym stolu to tutaj już tylko małe baloniki wchodzą, więc równie dobrze moglibyśmy to czyszczenie też zorganizować w taki oto sposób, że postawić po prostu Ring of Fire z M I B tutaj i też mieć, i też byłoby śmiesznie, bo my tutaj możemy po prostu nawet zrobić taki numer, że zrobimy tak, zrobimy tak, y, longer, mm, czy more tax, longer, żeby to troszeczkę szerzej sobie szło. dziewięćdziesiąta pierwsza tura. Tyle rzeczy chciałbym kupić, a nie mam pieniędzy na nie. To jest po prostu smuteczek. <laughs> Jeszcze zarobimy trochę tych pieniążków, więc nie ma tragedii. Możemy... Ten Ring of Fire jest po to, żeby się Poro ucieszył. Chociaż możemy zrobić ten Permacharge najpierw. Skoro umówiliśmy się na trzy bumerangi tier pięć, to zrobimy Permacharge. Jest pięć zero dwa, jest, jest pięć zero dwa, jest, y, zero pięć dwa i jeszcze potrzebujemy zero dwa pięć, siedemdziesiąt dwa tysiące. osiem tur zostało, czyli już niewiele. Ale my w tej grze już chcemy tylko zrobić tego jednego bumeranga i ewentualnie Ring of Fire, ewentualnie ten Permabrew. Mm. Więc generalnie jeszcze sporo chcemy zrobić, ale mamy tutaj dużo pieniędzy, bo tutaj mamy sto tysięcy, nie? Więc jesteśmy w stanie niedługo zorganizować sobie kupę, kupę pieniążków. Dobra, zrzucimy te skille Churchilla, zobaczcie, jak to pali. Te Moaby, one biedne nie mają co zrobić. Jeszcze Perma Charge'a włączymy, no. Tu nic nie dojdzie, tu nic nie ma prawa gdzieś się rozkręcić. Te bumerangi to tutaj po prostu pałują wszystko jak leci. E, bumerangi są spoko, moi kochani, bumerangi są spoko. Dobra, jest dziewięćdziesiąta piąta pióra, tura, zacznijmy pomalutku tam wyprzedawać najpierw te zwykłe rzeczy, żeby jakiś upgrade'ik zrobić, zaraz będzie, no zobaczcie, te rekinki czarne też za bardzo tam <clears throat> nie pstrykają. E, Churchill wbił szesnasty level, więc jak widzicie, ciężko jest Churchillem wbić dwudziesty level w normalnej grze do setnego levela, jeżeli go szybko nie postawicie. No Ring of Fire, no tutaj jak widzicie jest dość potężny, obejmuje nawet tutaj ścieżki powrotne grube, więc nie jest naprawdę nieźle.
Jest naprawdę nieźle. Z tym Ring of Fire'em, jak siądzie na niego potka alchemisty, to już jest w ogóle sztos. Hmm, Permacharge'a możemy włączyć, skille, wszystko co tam mamy, możemy sobie włączyć dla zabawy. dziewięćdziesiąta siódma tura, dobra, sprzedajmy już to, sprzedajmy już to, mamy siedemdziesiąt sześć tysięcy, więc robimy Moab Dominator i teraz już kompletnie nic nie przejdzie. Generalnie jeszcze moglibyśmy sobie kupić Permabrew za siedemdziesiąt dwa tysiące i spróbujemy to zrobić na koniec gry. Tu mamy pięćdziesiąt, więc jeszcze pytanie, czy nam się to uda zrobić, ale to już jest, moi drodzy, taki overkill na tej mapie, że to jest poezja, aczkolwiek zobaczcie Churchilla sto pięćdziesiąt tysięcy popa, dość, dość solidnie, Ring of Fire sto szesnaście, a dopiero postawiony, nie? czterysta tysięcy boomerang. No problem jest taki, że, że po prostu nic nie dochodzi do naszego biednego Churchilla. Eee, setna fala, e, mamy siedemdziesiąt siedem tysięcy, więc robimy Permabrew, moi drodzy. Zdążyliśmy tuż przed końcem gry z Permabrew. E, Wizard Monkey zero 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 na zachętę, żeby nie było, że smutni jesteśmy. No ale ważne, że zwycięstwo. Mam nadzieję, że, e, załapaliście, o co chodzi z Churchillem. Churchill to jest taki solo tower carry, który, e, zobaczcie też, ile on nam dał czasu na to, żebyśmy postawili czterdzieści osiem farm, pięćdziesiąt milionów, e, inwestycji i stał sobie generalnie Churchillek, który nic nie robił. Kolejna lekcja z tego odcinka to bumerangi, moi drodzy. Bumerangi z chatkami, żeby widziały kamo i tak dalej. Ewentualnie bumerangi z Etienne'em, który da im kamo. No, bumerangi to jest O P, bo to jest jednostka, która ma w sobie wszystko, tak? Bumerang, e, jest taką jednostką, która ma w sobie wszystko. Ma ścieżkę trzecią, która czyści ledy, frozeny, czyli możecie go grać z Yetim i nie ma problemu, bo on będzie te frozeny zabijał, ale ma damage na Moaby i support do odpychania Moabów. Macie Bionic Boomerang, który ma tylko i wyłącznie damage na Moaby i jest po prostu mocny z tym permacharge'em. No i macie pierwszą ścieżkę, która jest pod czyszczenie dużej liczby grup balonów, czyli taka sześć trzy i tak dalej. sześć trzy, siedem sześć, siedem osiem i tego typu, tego typu rundy, więc Boomerang jest taką jednostką, która, tak jak mówię, ma wszystko. Ma support, ma damage na Moaby i ma damage na de, i ma popping power, nie? Więc e, oczywiście to też robi niezły popping power ta łapa. Natomiast ten More Glaives e, jest naprawdę, naprawdę mm, mocarny na, na duże fale, na duże fale małpek. Mam nadzieję, że Wam się podobał Churchill is in the house. Polecam Churchilla. Churchill jest naprawdę spoko herosem. Jedyny problem Churchilla to zarobienie na niego i postawienie go, ale później, jak widzicie, pozwala kierować Wam pół gry i inwestować tutaj w, w banki mm, czy w farmy, kiedy Churchill sobie stoi i po prostu sobie strzela i, i, i ma w nosie wszystko, co tutaj przebiega. I oczywiście posiada dwa potężne skille. Trzeciolevelowy i dziesięciolevelowy skill Churchilla to są po prostu moce tajemne. Mamy nową Odyseję, ale jajca. Dzięki Wam serdecznie, trzymajcie się, siemano i pa pa!